Dzień dobry. Dzień dobry, witajcie w piątym, przedostatnim odcinku naszych poleceń książek premierowych, z którymi będziecie mogli i książkami, i ich autorami, rzecz jasna, spotkać się podczas Big Book Festiwalu, który już za tydzień, więc bardzo, bardzo niedługo. A dzisiaj chcemy wam opowiedzieć o książkach, które z pozoru wydają się książkami bardzo wakacyjnymi, bardzo greckimi. Jedna dotyczy Krety, druga Santorini, ale nie dajcie się zwieść, bo są to bardzo poważne reportaże i wcale nie aż takie wesołe, jakby nam się wydawało. To może Julia, ty najpierw nam powiesz, <laughs> dlaczego Santorini, a w dodatku Zachód słońca na Santorini to jest książka, którą warto przeczytać jeszcze przed festiwalem.
To jest książka, której już nazwisko autora jest pociągające, dlatego że Dionisios Sturis dał nam się poznać jako autor naprawdę świetnych reportaży. Jego głosy napisane wspólnie z Ewą Winnicką były naprawdę takim dużym literackim wydarzeniem. Pierwsza część tej książki, czyli Grecka, Grecja Gorzkie Pomarańcze, to jest też wspaniała opowieść o Grecji, której ta jest rozwinięciem. Dionisios Sturis ma wspaniały styl pisania, bo to jego pisanie jest takie mięsiste. Te, każde zdanie to są smaki, to są emocje, więc to jest już jeden powód, dla którego na pewno po tą książkę warto sięgnąć. Druga, drugi jest taki, że to jest opowieść, która przełamuje takie nasze stereotypowe myślenie o Grecji, takie pocztówkowe, takie właśnie znane z folderów turystycznych. To jest opowieść o poszukiwaniu tożsamości, o tym, że Grecja jest dzisiaj krajem w takim trudnym miejscu, gdzie jest wielu imigrantów, który mierzy się z problemami dyskryminacji, przemocy, a nawet faszyzmu. Więc jak Dionisios Sturis odkrywa ten prawdziwy obraz Grecji, myślę, że nie tylko ci, którzy jeżdżą na wakacje do Grecji, powinni tą książkę przeczytać, bo to jest opowieść po prostu o współczesnym świecie, która także daje taki kontekst po prostu tego, co dziś dzieje się z narodami. I myślę, że przemyślenia też na temat tego, w jakim miejscu są Polacy, też przy, przy czytaniu tej książki się pojawiają, więc naprawdę wspaniała, mięsista, mocna literatura.
Nie powiedziałam, że jesteśmy w plenerze przed Big Book Cafe, w związku z tym, jeśli widzicie, że tutaj pojawiają się różne postaci przechodzące, spacerujące, to wszystko jest tak, jak miało być. Ja zanim opowiem o książce Spinalonga, to chciałam cię jeszcze zapytać, czy ty uważasz, że to jest taka książka, którą można zabrać właśnie na wakacje?
Wiesz co, ja taką książkę bym zabrała chętnie na wakacje, ale wiem, że są ludzie, którzy wolą czytać harlekiny i lekką literaturę, więc to nie jest lekka literatura, ale to jest książka, która myślę, że wiele mówi o naszej współczesności i na wakacje, czyli taki czas, kiedy jesteśmy trochę gdzie indziej, myślimy o czym innym, daje taką fa- fajną perspektywę, więc tak, ja bym ją do plecaka chętnie zabrała.
Gdybym to samo pytanie zadała pisarzowi Krzysztofowi, Krzysztofowi Wardze, to on by powiedział, że to jest za lekka książka na wakacje, bo on jest zwolennikiem teorii, że wakacje, urlopy to jest jedyny czas, kiedy mamy możliwość myślenia i wejścia w taką literaturę, na którą nie mamy czasu kiedy indziej, więc myślę, że tak. Santorini, Zachód słońca na Santorini to jest jeden z tytułów, które polecamy i przed Big Book Festivalem, i na wakacje. A druga książka, o której dzisiaj mówimy, to jest Spinalonga, Wyspa Trędowatych, Małgorzaty Gołoty, książka wydana przez wydawnictwo Agora. No i znowu wydawałoby się, że jedziemy do Grecji, pięknej pocztówkowej z uroczym niebieskim morzem i piaszczystymi plażami. I to jest prawda, ale z tej plaży wyruszamy dalej w głąb, nie kontynentu, nie samej Grecji, ale w stronę morza, na maleńką wysepkę, na którą płynie się z Krety zaledwie kilkadziesiąt minut promem, na Spinalongę. Ja na tej wyspie byłam wiele lat temu. Będąc na Krecie, wielokrotnie patrzyłam w morze i widziałam zabudowania dawnego jakiegoś takiego grodu, trochę wyglądające jak mury obronne i zastanawiałam się, cóż to takiego. Okazało się, że to jest właśnie Spinalonga, wyspa, na której osadzano trędowatych. Dlaczego wysyłano ich z lądu? No, trąd dzisiaj już nie jest taką chorobą, która nas jakoś elektryzuje, chociaż okazuje się według badań naukowych, że wciąż ludzie na trąd cierpią. Natomiast jeszcze w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku trędowaci byli przede wszystkim izolowani, także ze względu na to, jak ta choroba była postrzegana. Bardzo długo, nie tylko w średniowieczu, jak można by myśleć, ale dużo, dużo później myślano o trędowatych jako o ludziach, którzy zostali ukarani. Trąd jako choroba, która jest rodzajem kary za niepraworządność, za złe prowadzenie się, za kradzieże, no i oczywiście za cudzołóstwo. W związku z tym ci chorzy byli od początku skazywani na wyrzucenie ze społeczeństwa i bezpośrednio, dosłownie ich wyrzucano. Znajdowano miejsca, gdzie można ich wysyłać i pozbywać się problemu. I Spinalonga była jednym z takich miejsc, gdzie trędowaci próbowali stworzyć sobie miejsce, w którym mogą mieszkać i żyć prawie normalnie. Faktycznie mikro w zasadzie państewko z, ze szpitalem, ze szpitalami, z miejscami, gdzie trędowaci byli leczeni, ale także z normalnymi domami, gdzie mieszkali, pracowali, żyli. Ale także jest coś takiego chyba smutnego w tej, w tej opowieści, bo pokazuje, że taki sposób rozwiązywania problemów, który polega na tym, że się ich po prostu pozbywa, gdzieś wyrzuca poza, poza krąg jakiś, w którym żyjemy, w zasadzie nadal jest stosowany i jest na niego przyzwolenie. Małgorzata Gołota wykonała świetną reporterską robotę, rozmawiała z rodzinami osób, które jeszcze pamiętają, jak funkcjonowała Spinalonga. Dzisiaj można ją zwiedzać, nie ma tam już szpitala, nie ma tam żadnego z miejsc, w którym żyją ludzie, ale ostatni mieszkańcy Spinalongi dosłownie kilkadziesiąt lat temu z tej wyspy wypłynęli, więc ja tę książkę bardzo serdecznie polecam. No i znowu podobnie jak Julia, dla tych, którzy uważają, że czytanie w wakacje nie musi być tylko miłe i przyjemne, ale też warto sięgać po literaturę, która opowiada o świecie, jakiego czasem nie znamy i także um, wyprowadza nas z błędu albo obala mity, na przykład mity o tym, że e, piękne greckie wyspy są tylko urocze i bajkowe, e, a przecież toczy się na nich prawdziwe życie. To chyba zapraszamy jeszcze na festiwal.
Zaprasza, zapraszamy na festiwal. Ja chciałam dodać, bo y, o tym zapomniałam, że y, wydawcą tej książki jest wydawnictwo poznańskie i wraz z nim serdecznie zapraszamy na spotkanie y, z Dionizosem Sturisem podczas Big Book Festiwalu, podobnie jak z autorką Spinalongi y, Małgorzatą Gołotą i wydawnictwem Agora.
<laughs> Już za tydzień festiwal, szykujcie się, sprawdzajcie, które książki warto przeczytać. No my wiemy i wy, mam nadzieję, też już wiecie od nas, że jeszcze będzie najpiękniej, na pewno podczas Big Book Festiwalu dwudziestego piątego dwudziestego siódmego czerwca, a podczas festiwalu spotkacie się z jedenastoma autorami książek premierowych. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie i pamiętajcie o naszej księgarni internetowej, w której już teraz możecie te książki kupować, zamawiać, czytać, a podczas festiwalu łapać autorów i zbierać autografy. Bardzo Wam dziękujemy i zapraszamy na Big Booka.